Duchowość to nie maska, to nie kadzidło, nie dyplom z teologii, to nie obrzędy liturgiczne. To nie liczba przeczytanych książek, ani ilość odklepanych modlitw. Można modlić się i wciąż nie słyszeć własnego wołania. Można klęczeć przed ołtarzem i dalej być daleko od siebie. Prawdziwa cisza zaczyna się tam, gdzie kończy się lęk przed własną prawdą. Tam, gdzie nie trzeba już niczego udawać. Tam, gdzie po raz pierwszy spotykasz siebie naprawdę. Posłuchaj podcastu Gdy forma staje się bożkiem. O duchowości, która zgubiła Boga. Seria Moc Słowa. W tym odcinku biorę na warsztat cytat doktora Davida Hawkinsa z książki Oko w oko z jaźnią. Link do podcastu znajdziesz w opisie. Zatrzymaj się na chwilę. To może być twój pierwszy prawdziwy krok. Zostań z nami, inspiruj się, wzrastaj. A ja właśnie jestem po sprawdzeniu sali szkoleniowej. Jutro będzie tutaj bardzo dobry warsztat. Nie mogę się już doczekać niesamowitych uczestników.